Protest przeciwko budowie spalarni śmieci w Przystroniu w gminie Łagiewniki. Mieszkańcy od dawna mówią o ekologicznej bombie. Urzędnicy z pobliskiej Niemczy także obawiają się, że ich miejscowość poniesie największe.
Dlatego zorganizowali spotkanie w sąsiedniej Niemczy. Mieszkańcy boją się o swoje zdrowie. Spalarnia śmieci ma powstać w odległości zaledwie pół kilometra od ich domów.
Będzie wszystko zatrute, będą zwierzęta zatrute, będą jajka zatrute, będzie zatruta żywność i będziemy żyli w takim otoczeniu zatrutym.
Śmieci przybywa, że trzeba coś z nimi robić, że takie spalarnie prędzej czy później one będą powstawały, bo muszą powstawać. Natomiast niech one powstają tam, gdzie społeczeństwo akceptuje to.
Koszt budowy spalarni to ponad 200 milionów złotych. Szacowana moc przerobowa 60 tysięcy ton odpadów rocznie. Zgodę na tę inwestycję wydał poprzedni wójt Łagiewnik. Jednak zdaniem urzędników z Niemczy to właśnie ich miejscowość jest narażona na największe straty z powodu sąsiedztwa z zakładem.
Jesteśmy w takiej sytuacji, że nasi mieszkańcy to zaledwie pół kilometra najbliższe zabudowania. Natomiast cała inwestycja jest na gminie Łagiewniki, gdzie oni mieli możliwość na pewnym etapie to zblokować.
Odpadów może być dużo więcej, jak nie tyle samo, co bardzo mocno, że tak powiem, szkodzić.
Łagiewniccy urzędnicy, których mimo zaproszenia mieszkańców na spotkaniu nie było, zapewniają, że starają się zablokować budowę spalarni.
Toczy się postępowanie przed Samorządowym Kolegium Odwoławczym, które ma na celu zbadanie, czy ta decyzja środowiskowa wydana w 2016 roku była wydana zgodnie z prawem. Sprawa jest w toku.
Mieszkańcy grożą, że jeżeli urzędnikom nie uda się powstrzymać inwestycji, to zablokują drogę krajową nr 8, powodując komunikacyjny paraliż. Niemcza, Marcin Lustig.